Z zimną krwią zamordowali cztery osoby, by ukraść nieco ponad sto tysięcy złotych.
Witajcie. Ten film będzie zupełnie inny niż do tej pory publikowałem. Zapraszam na zbrodnię. Mija dwudziesta pierwsza rocznica brutalnego napadu na bank w Warszawie na ulicy Żelaznej sześćdziesiąt siedem.
W ten sposób uratujemy sobie wszyscy dupę, nie będzie świadków.
Ja mieszkałem na ulicy Żelaznej sześćdziesiąt pięć w czasach dzieciństwa. Tuż obok mnie, po mojej lewej stronie, znajduje się moja szkoła podstawowa numer siedem. Kredyt Bank mieści się na parterze budynku przy ulicy Żelaznej sześćdziesiąt siedem. Pracuje tu tylko kilka osób. W sobotę bank był czynny od dziewiątej do trzynastej. A ochraniał go tylko jeden człowiek, nie mający broni, lecz tylko paralizator.
To był najbardziej bestialski napad na bank w historii Polski.
trzeciego marca dwa tysiące pierwszego roku trzy kasjerki i ochroniarz zostali zastrzeleni podczas napadu na filię Kredyt Banku przy ulicy Żelaznej sześćdziesiąt siedem.
Podeszłem do każdej i walnąłem w głowę. Tą walnąłem, tą walnąłem, podeszłem tak i tą walnąłem.
Teraz znajduje się tutaj Żabka, lecz przez wiele lat lokal był pusty. Ze względu na brutalny napad nikt nie chciał go wynająć. W wyniku napadu sprawcy skradli siedemdziesiąt sześć tysięcy czterdzieści cztery złote i równowartość około trzydziestu tysięcy w obcych walutach.
Panorama, Bożena Targosz, dobry wieczór. Nowe informacje o napadzie na bank w centrum Warszawy. Wiadomo już, że bandyci zastrzelili pracowników Kredyt Banku z małokalibrowego pistoletu. Prawdopodobnie był to popularny Walter. Napastników było prawdopodobnie trzech. Zgłosili się już pierwsi świadkowie, którzy próbowali wejść do banku prawdopodobnie w czasie, kiedy bandyci byli już w środku.
Sprawcami napadu byli trzech pochodzących z Łochowa pracownicy agencji ochroniarskich: Krzysztof Matusik, Marek Rafalik i Grzegorz Szelest. Jeden z nich, Krzysztof Matusik, był strażnikiem filii. Specjalnie na potrzeby napadu zamienił się z dyżurem ze swoim zmiennikiem Stanisławem Woltańskim. W sobotę trzeciego marca dwa tysiące pierwszego roku przed godziną ósmą Krzysztof Matusik pod pretekstem zostawienia munduru wszedł do filii, wprowadzając swojego wspólnika Grzegorza Szelesta, który następnie zastrzelił Stanisława. Jego ciało ukryli w studnicy odpływowej. Następnie Matusik wpuścił do budynku mające rozpocząć pracę kasjerki, aż te zejdą do podziemia banku i otworzą sejf, by pobrać gotówkę. W tym czasie Matusik z Szelestem wpuścili do budynku trzeciego napastnika, Marka Rafalika, a następnie zastrzelili wszystkie trzy kasjerki: Mariolę Młynarską, Agnieszkę Radulską oraz Annę Zębatę. Sprawcy skradli siedemdziesiąt sześć tysięcy czterdzieści cztery złote i równowartość około trzydziestu tysięcy w obcych walutach.
Sprawcy zostali zatrzymani w wyniku śledztwa w lipcu dwa tysiące pierwszego roku. Obciążające zeznania złożył brat jednego ze sprawców, któremu polecili spalić ubrania używane w trakcie napadu. Krzysztof Matusik, Marek Rafalik i Grzegorz Szelest zostali oskarżeni o cztery zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem oraz kradzież około stu tysięcy złotych. Proces rozpoczął się czwartego marca dwa tysiące drugiego roku, a wyrok zapadł trzeciego czerwca tego samego roku. Sąd zgodził się na ujawnienie nazwisk i wizerunku oskarżonych. Wszyscy trzej sprawcy zostali skazani na karę dożywocia z ograniczoną możliwością starania się o przed-, przedterminowe warunkowe zwolnienie. Grzegorz Szelest, który zastrzelił wszystkie cztery ofiary, będzie mógł starać się o przedterminowe zwolnienie po czterdziestu latach. Krzysztof Matusik po trzydziestu pięciu latach, natomiast Marek Rafalik po dwudziestu pięciu latach. Jeżeli ta historia przypada Wam do gustu, postaram się o kolejne. W Warszawie wiele się działo. Pozdrawiam i zapraszam do zasubskrybowania kanału.